Wiecie, kochani, każdy człowiek zgrzeszył. Możesz mówić, że nie zgrzeszyłeś, ale każdy przynajmniej popełnił jeden grzech w swoim życiu. Nawet myślą, w sercu. I tak jak mówi Słowo Boże, karą za grzech jest śmierć. Za jeden grzech. I teraz zobaczcie, jest możliwość, aby uniknąć tej kary, kary śmierci. Wiecie, bo można mówić, że będę robić dobre uczynki i jakoś zadośćuczynię te swoje błędy, które popełniłem, bo grzech to błąd. Czyli tak jak uczy nas <clears throat> nie jeden system religijny, skoro zgrzeszyłeś, no idziesz do tej tak zwanej spowiedzi, wyznasz swoje grzechy, no i tam ci naznaczą jakąś pokutę i ty to wykonasz, ale co z tego, co z tego, jak to w oczach, o, w oczach Boga są martwe, nic nieznaczące uczynki. Wiecie, jak mówi Słowo Boże, każdy uczynek, którym próbujesz się usprawiedliwić, w oczach Boga jest jak brudna, splugawiona szmata, nic nie warty. Dlaczego? Bo dopóki człowiek, chodząc tu po ziemi, nie narodzi się na nowo z Bożego Ducha, jest martwy. Martwy w środku. Chodzisz z martwym duchem, mimo że wstajesz od tej spowiedzi, nawet do tej komunii świętej tak zwanej, wstajesz i dalej chodzisz pod rękę z diabłem, bo dopóki masz martwego ducha, należysz do diabła, do Boga z małej litery, z tej ziemi. Kochani, i nasz dobry tato, Bóg, widząc, że człowiek nie ogarnia tematu, każdy zgrzeszył, zaczynając od pierwszego człowieka, od Adama, tak zwanego, to był Iż. Widzi, że nie ogarniamy tematu i schodzi tu na ziemię jako człowiek, jako Jezus Chrystus. Rodzi się i to, co będziecie obchodzić niedługo, tak zwane Boże Narodzenie, wiecie, to wszystko już wykonało się dwa tysiące lat temu. Jezus rodzi się i chodzi tu po ziemi trzydzieści trzy i pół roku. Jedyny sprawiedliwy, jedyny bez grzechu. I daje się zamordować, daje się zamordować za wszystkie grzechy ludzkości, bo ktoś musi ponieść karę śmierci.
Człowiek zgrzeszył i człowiek musi zapłacić za to karą śmierci, za grzech. I robi to Jezus Chrystus. I choćbyś chodził sam tutaj po tej ziemi, jedyny lub jedyna stał lub stała w kolejce pogrzańca, Jezus Chrystus dał się zamordować właśnie za ciebie. Jako człowiek spłacił twój list dłużny. A ty teraz, bo już wszystkie twoje grzechy, można by powiedzieć, poszły w zapomnienie. Zostałeś obmyty świętą krwią Jezusa. Jeśli w to uwierzysz oczywiście. I jedyny grzech, który cię teraz oddziela od Boga, to jest ten grzech niezależności, że twoje ego, twoje własne uczynki, uczynkowość, staranie się byciem dobrym, staranie się byciem religijnym, że to jest twoim bożkiem. I tylko ten jeden grzech twojego egocentryzmu, niezależności od Boga, oddziela cię od Niego. I dlatego każdy człowiek tu na ziemi musi pojednać się z Jezusem, z żywym Bogiem, nie tym, co leży w żłóbeczku. Niedługo będziecie obchodzić kolejne święta narodzin. Nie ten malutki Jezus, lecz żywy Bóg. Ten, który mówi o sobie Alfa i Omega, początek i koniec. Żywy Bóg, Jezus Chrystus, Król Królów i Pan Panów, który, jeszcze raz powtarzam, dał się zamordować za wszystkie grzechy ludzkości każdego człowieka. Ten, który umarł za ciebie i za mnie, który został z martwych wzbudzony. Rozumiesz to? Zmartwychwstał w ciele dnia trzeciego. I twoim jedynym, można by rzec, obowiązkiem jest uwierzyć w to, w tą zastępczą ofiarę Jezusa. Uwierzyć w sercu, że Jezus dał się zamordować za wszystkie twoje grzechy, że Jezus Chrystus zmartwychwstał w ciele dnia trzeciego i ustami wyznać Jezusa swoim Zbawicielem i Królem, aby od tej chwili to Jezus Chrystus królował w twoim życiu. Jezus Chrystus, nie twoje staranie się uczynkami, nie twoje obrządki religijne, lecz Jezus Chrystus, ten, który zmartwychwstał w ciele, jedyny, który zstąpił, jak i wstąpił do nieba. Jezus Chrystus. To jest Król Królów i Pan Panów, zrozumcie to. To jest, to jest wszechbyt. Rozumiecie to?
Musicie po prostu zrezygnować ze swojego tego egocentryzmu, życia w swoich tych uczynkach, życia w tych obrządkach i pojednaj się z Jezusem, z żywym Bogiem. To jest takie proste. Wiesz, ja pięćdziesiąt lat chodziłem po tym świecie, też byłem wychowany w systemie religijnym, tak jak większość z was. Ja byłem katolikiem. Ja o tym nie wiedziałem, że jak wstaję od, od spowiedzi i od Komunii Świętej, ja nie byłem świadom, że ja nadal należę do diabła, że chodzę pod rękę z diabłem, że mam martwego ducha. Bo wiecie, na, na tym to polega, że każdy człowiek musi się narodzić na nowo z Bożego Ducha. Bo dopóki masz martwego ducha, to ci nic nie da. Nic ci nie da żaden uczynek, żadne bycie dobrym, choćbyś i miliardy wpłacił na fundację, choćbyś naprawdę miał nawet Pismo Święte w paluszku, znał historię, całą historię życia Jezusa, nawet wszystkich apostołów, nie wiem, rodziny, choćbyś znał historię Marii, matki Jezusa, może nawet możesz znać historię matki Marii, czyli babci, czyli Anny, to nic ci nie da. Choćbyś nawet znał wszystkich papieży, historię, od kiedy do kiedy byli papieżami. Choćbyś naprawdę wiedział nawet, z jakiego drzewa był krzyż, na którym umarł Jezus Chrystus. Choćbyś naprawdę miał wszystko to w paluszku, ogarniał intelektualnie, to ci nic nie da, bo i ty, właśnie, który znasz historię Jezusa, znasz historię Jezusa i wszystkich apostołów <clears throat> i wierzysz w Boga i w Jezusa, tak mówisz. I ty, i ten, który jest ateistą, idziecie na wieczne oddzielenie od Boga, na wieczne potępienie. Rozumiecie? Bo tylko ludzie narodzeni na nowo z Bożego Ducha, ci, którzy przyjęli zastępczą ofiarę Jezusa, przyjęli, uwierzyli w to, co zrobił Jezus Chrystus, to, co się wykonało dwa tysiące lat temu, tylko ci ludzie są zbawieni. Jak zamkną ostatni raz oczy, idą na wieczność z Jezusem, z żywym Bogiem. Tylko ci ludzie. A ci, co mają martwego ducha, no niestety, choćby nawet zaliczyli wszystkie pielgrzymki, choćby nawet znali osobiście księdza proboszcza, papieża, jedli z nimi obiady, kolacyjki, To nic ci to nie daje. To ci nie da zbawienia, ponieważ, jak powiedział Jezus Chrystus, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do mego Ojca, jak tylko przeze mnie. Nie ma żadnych pośredników do Boga. I wiecie, to nie chodzi o to, żebyś ty nosił krzyżyk, medalik, czy różaniec, czy klepał te wszystkie modlitwy. To nie o to chodzi. Bóg, nasz Tato, szuka ludzi, którzy będą Go czcili w duchu i prawdzie. Nie w obrządkach religijnych, w tym kolejnym, który niedługo będzie, dwudziestego czwartego, nie w obrządkach, nie w gadżetach, nie w amuletach, nie w pielgrzymkach, nie w klepaniu różańca, lecz ci, którzy czczą naszego Tatę w duchu i prawdzie. Więc, kochani, każdy człowiek potrzebuje pojednać się z Jezusem, żywym Bogiem, aby jego duch ożył. Musi twój duch ożyć, musisz się narodzić z Bożego Ducha, aby Duch Prawdy zamieszkał w tobie, aby prawdy Boże zamieszkały w twoim sercu, aby prawdy Boże <clears throat> czyściły cię z tego syfu, <clears throat> w jakim żyjesz, w tym zakłamaniu, w tej, w tej obłudzie tego świata, w tym blichcie, w tym, wiecie, fałszu. To wszystko jest to, co jest dla was namacalne, co widzicie, dotykacie, czujecie. To jest chwilowe, to jest doczesne, a chodzi o twoje życie wieczne. Wiecie, diabeł dąży do tego, tak stara się omotać ludzi, aby odpychać go od Jezusa, od zastępczej ofiary Jezusa. Przez to wkłada ludziom różne kolorowe takie gadżety, różne obrządki. Cieszcie się tym, spotykajcie. Spotykajcie się z rodziną, dawajcie sobie prezenty, cieszcie się tym, jest fajna atmosfera, pośpiewajcie sobie kolendy, ale Jezusa zostawcie w spokoju. On jest taki malutki, wiecie, on nic nie może, on tam leży w tej kolebce i się dynda. Zobaczcie, goły leży, bez ubrania, nic nie może. I to, kochani, jest dzieło diabła. I zobaczcie, i co roku to samo obchodzicie. Jest Matrix, zamknięte koło. Jesteście zamknięci w tym wszystkim, w tym systemie religijnym, w tym systemie tego świata. Właśnie po to, ażebyście nie poznali prawdy. Bo jeszcze raz powtarzam, Jezusa słowa. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. I nikt nie przychodzi do mego Ojca, jak tylko przeze mnie. Zauważcie, kochani, to są słowa Jezusa. To nie ja je wymyśliłem.
Skoro Jezus to powiedział, to znaczy, że coś w tym jest. Zauważcie, że na słowo Jezus, jak się podnoszą w ludziach demony, na słowo Jezus, nie Mohamed, nie jakiś tam Budda, tylko na słowo Jezus, wszędzie na świecie, zobaczcie, szydzą właśnie tylko z Jezusa. Tylko z Jezusa szydzą. Zastanówcie się, co w tym jest, gdzie jest prawda, a gdzie jest fałsz. Co jest prawdą, a co fałszem. Jeśli coś ci w sercu zagrało teraz, masz wątpliwości, to przyjdź do domu, wróć do domu, albo nie wiem, pójdź za budkę z tym grzańcem i zapytaj własnymi słowami: Jezu Chryste, jeśli to jest prawda, co oni mówią tutaj na rynku Kościuszki, jeśli to jest prawda, że ja żyję w kłamstwie, w fałszu, w obłudzie, w tym blichcie, to ja chcę poznać tą prawdę. Chcę poznać tą prawdę, o której oni mówią. Kochani, ja to zrobiłem trzy lata temu. Wezwałem do Jezusa w takim niereligijnym miejscu, w łazience. Zapytałem o to samo, poprosiłem Jezusa o to, żeby mnie uratował z tego świata, żeby mnie wyciągnął z tych nałogów, z tego kłamstwa, bo byłem trzydzieści pięć lat alkoholikiem, byłem hazardzistą, nie mogłem z tego wyleźć, nie mogłem, nic mi nie pomagało. Byłem naprawdę chodzącym złem i zrobiłem to trzy lata temu. Wezwałem do Jezusa, do tego Jezusa, nie tego, który leży w żłóbeczku, nic nie może, lecz do Króla Królów i Pana Panów, do Alfa, Alfy i Omegi, początku i końca. Wezwałem do Jezusa własnymi słowami, z serca. I wiecie co? Już na drugi dzień zacząłem zauważać, co jest kłamstwem i fałszem. Zacząłem zauważać prawdę. No już na drugi dzień przestałem być alkoholikiem. Już stałem się nowym człowiekiem. Od trzech lat nie wiem, co to alkohol. Nie wiem, co to hazard. Dlaczego? Bo już nie należę do tego świata, do tego Matrixa, do tego koła zamkniętego, tej obłudy, a należę do Jezusa Chrystusa. Od trzech lat to Jezus Chrystus króluje w moim życiu. A skoro Jezus Chrystus króluje w moim życiu i należę do Jezusa Chrystusa, a nie do tego świata, więc co mnie obchodzą nałogi z tego świata? To już nic nie znaczy. Jak koza z nosem. Tyle to znaczy, kochani. I każdy z was może po to sięgnąć jeszcze dziś. Może siedzisz w jakiejś depresji, może siedzisz w jakiejś chorobie, twoim zdaniem lub, zda- lub zdaniem lekarzy nieuleczalnej. Możesz z tego być uzdrowiony, możesz być uwolniony od tego stresu twojego, od tej depresji. Dlaczego? Bo skoro ja zostałem uwolniony, mimo że byłem złym człowiekiem, nie zasłużyłem na uzdrowienie, nie zasłużyłem na uwolnienie od nałogów, nie zasłużyłem na zbawienie, bo byłem złym człowiekiem, to dlaczego ty nie możesz z tego skorzystać, skoro to jest za darmo? Jak mówi Słowo Boże, Z łaski zbawieni jesteście przez wiarę, nie z uczynków. Boży to dar, aby nikt się nie chlubił. Rozumiecie to? Nie z uczynków, Boży to dar. A skoro to jest dar, to jest za darmo. Za dar się nie płaci. Otrzymałeś dar, podarunek. Otrzymujesz dar, podarunek od Mikołaja. I on nie przychodzi do ciebie za dwa lata, mówi: ty, oddaj mi ten dar, który ci dałem, bo jednak nie zasługujesz, bo popełniasz błędy, grzechy. Zobaczcie, jakie to jest proste. I to właśnie w ten sposób Bóg tak ukochał świat, że Syna swego jednorodzonego dał, by każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz miał życie wieczne. Rozumiecie? Każdy, kto w Niego wierzy. Bez znaczenia, co zrobiłeś w życiu, czy dobrego, czy złego, czy byłeś pedofilem, mordercą, czy byłeś papieżem, bo każdy człowiek, który uwierzy w zastępczą ofiarę Jezusa, jest zbawiony. Rozumiecie? Usprawiedliwiony przez wiarę. Usprawiedliwiony przez wiarę, tak jak został usprawiedliwiony bandyta, który wisiał obok Jezusa na krzyżu. Przez wiarę został usprawiedliwiony, nie przez swoje uczynki. Wystarczyło, że wyraził skruchę. Przyznał się, że był złym człowiekiem, że zasłużył na tą karę śmierci. I powiedział do Jezusa: Jezus, wspomnij o mnie u swego Ojca, jak będziesz w niebie. Jezus mu nie odpowiedział, że nie zasłużyłeś, bo robiłeś złe uczynki, byłeś złodziejem, rabusiem. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. Rozumiecie to? Przez wiarę, kochani, przyjmuje się usprawiedliwienie, ale musisz wezwać z serca do prawdziwego Jezusa Chrystusa. Nie tego w kolebce w żłóbeczku, który nic nie może, tylko się buja na boczki, lecz do prawdziwego Jezusa Chrystusa, żywego Boga. Tego, który powiedział o sobie: ja jestem. Rozumiecie to? Kochani, jeszcze raz wam powtarzam, że każdy z was może być pewnym zbawienia jeszcze dziś. Pewnym zbawienia. Bo zbawienie, tak jak mówi Słowo Boże, jeszcze raz powtarzam, z łaski zbawieni jesteście przez wiarę, nie z uczynków. Boży to dar, aby nikt się nie chlubił. Rozumiecie, jakie to jest piękne? Z łaski przez wiarę. Łaska to jest ta niezasłużona przychylność Boża. Niezasłużona. Bo jeszcze raz powtarzam, że nikt z nas nie zasłużył na zbawienie. Zbawienie się przyjmuje jako dar od Boga przez wiarę. Musisz w sercu uwierzyć. Zapragnąć przyjąć ten dar. Powiedzieć: tak, Panie Jezu, ja przyjmuję ten dar. Ja wierzę, co zrobiłeś dla mnie. Przyjmuję ten dar. Ja wierzę, że zmartwychwstałeś w ciele dnia trzeciego. Ja ustanawiam Ciebie moim Zbawicielem i pragnę, abyś od tej pory Ty królował w moim życiu. Nie moje nałogi, nie moje choroby, nie moja depresja, nie moje lęki przed utratą prasy, lęki przed wojną, lecz Ty, Jezu Chryste, panuj w moim życiu. Powierzam resztę życia Tobie i to wystarczy. I spokutuj, odwróć się od tego życia, w jakim żyłeś, czy żyłaś.
W tej swojej uczynkowości i pojednaj się z Jezusem, żywym Bogiem, i wejdź pod prawdy Boże. Zacznij czytać Pismo Święte. Czytaj te prawdy. Tam znajdziesz prawdę. I to tyle. Nie musisz zasługiwać. Nie musisz robić dobrych uczynków, aby zasłużyć na zbawienie. Bo jeszcze raz powtarzam, bo może ktoś ci ściemnia, że musisz zasłużyć na zbawienie. Jeszcze raz ci powtórzę, w oczach Boga każdy uczynek, którym próbujesz się usprawiedliwić, jest jak brudna, splugawiona szmata. Nie daj sobie wmówić, że musisz zasłużyć na zbawienie. Jeszcze raz powtarzam, z łaski zbawieni jesteście przez wiarę, nie z uczynków, Boży to dar, aby nikt się nie chlubił. Amen.